Siemaneczko ludziska, z tej strony MrAdamo15. No i jesteśmy na Boluśowie v7.1 z powrotem z serii Po sąsiedzku, tym razem z Mafią Solec.
Cześć, witajcie.
Boluś może i opowiada, jak on to powiedział na swoich odcinkach, że ta seria troszeczkę się zmieni i zmieniła się. Tak jak właśnie zapowiedziałem, będzie towarzyszył mi Boluś w tych odcinkach. No i jak i u mnie, tak i u Bolka znajdziecie ciąg dalszy tej serii. Myślę, że to najlepiej właśnie rozwinąłby to sam Boluś, bo dużo na ten temat ostatnio rozmawiał, nieprawdaż?
<clears throat> Tak. To co?
Więc słuchamy. Co masz do powiedzenia?
To ogólnie tak, ludzie, ciężko jest, wiecie jak u nas z czasem, nie? No odcinki nie są dość często wydawane i ponieważ z racji, gdyż no ciężko tak zgrać nam się czasowo. Adaś pracuje, Brączka dość często nie ma, ja też od czasu do czasu gdzieś tam muszę wybyć i no nieczęsto nam się zgrywa czas. I jak sami też się pewnie domyślacie, łatwiej jest ogarnąć we dwie osoby coś niż w czwórkę, bo nie zazwyczaj każdemu coś pasuje, dlatego też no ta seria troszeczkę cierpiała.
Siema.
Cześć sąsiad, to znaczy cześć wójcie, prezydencie. I ogólnie no ta seria troszeczkę cierpiała, a nie chciałem tak do końca tej serii stracić, bo mówię, no tutaj te maszynki mieliśmy fajnie przygotowane. Ogólnie ta mapa była robiona praktycznie na tą serię. Więc pomyśleliśmy właśnie z Adasiem, bo już tak z Brączkiem mam polską i w niektórych tam seriach razem występujemy. Z Tanasem też mam czeską i w ogóle, a z Adasiem właśnie nie miałem nic, a miałem mieć tą polską i też, której jeszcze nie skończyłem, dlatego też tak z Adasiem pomyśleliśmy, że fajnie jak przejmiemy tą serię.
Brawo.
Zostawimy praktycznie te mody, które były, może wymienimy tak troszeczkę, tak niektóre tylko, a reszta by pozostała i myślę, że ta seria chociaż w taki sposób może zostać na naszych kanałach, bo myślę, że no inna nie wypali z racji tego, że ciężko by nam się było zgrać i te odcinki albo by były co parę dni, albo by nie było później miesiąc, albo i w ogóle. No sami wiecie, jak ciężko jest nam coś ogarnąć w czwórkę, a tak to no lepsze to niż chyba nic.
Dobre słowa. Bardzo dobre słowa tutaj, Boluś. Wiedziałem, że właśnie ty to ładnie opowiesz, gdyż jak już sam ostatnio opowiadałeś, no to po co ja mam, <laughs> jak to się mówi, szczępić ryjka, jak ty już masz jakby taką litanię zrobioną. No ale to jest jednak święta prawda, bo bardzo mało sami ostatnio widzieliście, jak były wakacje z nagrywaniem MP. U mnie tak więcej singla, no bo niestety jednak gdy tylko wróciłem z domu, to chciałem coś nagrać, a teraz na pewno będzie o wiele lepiej, to już wam mówię od razu. Bo no właśnie, bo nie ma lagów, <laughs> ten plus taki tego interesu.
No i ja się cieszę, bo nie mam lagów.
Mniej ogólnie, wiadomo, mniej modów. Seria będzie podobna, wiadomo, no tylko nie będzie Gospodarki tutaj Brączka, nie będzie grał Tanas, Arek też, chociaż Arek nie grał, ale miała być wersja podstawowa z Arkiem, tak? Sam sobie radzę na tej, jakby to powiedzieć, z wójtowaniem i z pracowaniem w polu. Myślę, że wam się to spodoba, chociaż jak tam Bolek opowiadał, no niektórym z was jednak no, nie przypada to może do gustu, ale myślę, że
No mówię, dla mnie lepsze to niż nic, bo jak ma ta seria być i w ogóle ma jej nie być, a mamy zadanie szukać teraz jakichś zagranicznych modów, bo raczej polskiej byśmy nie szukali, bo mamy trochę tych serii polskich, to lepiej chyba...
zgadza się. Czy no, na polską serię to jednak ja bym się wstrzymał, poczekał do tej mapy, jak co nie.
No, dlatego tak.
Kiedyś to będzie, myślę, że na zimę, tak o, jakby taka ta seria zaczęła się na gwiazdkę, to byłaby całkiem spoko taki.
Wiesz, ja już ostatnio Brączkowi mówiłem, że właśnie ten okres jesieni i zimy to taki okres, gdzie zawsze siedziałem najwięcej z mapami. Zawsze było tych pomysłów sporo, więc myślę, że i teraz też tak będzie, tym bardziej, że FS17 się zbliża, to damy radę.
Ogólnie może być bardzo dużo serii, więc nowych z tych nowych gier, zanim wyjdzie jeszcze FS 17, to będzie seria na pewno z polskiej farmy. Jeżeli będzie dostępna MP, to na pewno będzie też MP i to jest pewne.
W którejś z tych gier będzie MP na 100%, tylko nie pamiętam już w której. Bo tak ostatnio...
Na pewno w Cattle and Crops będzie i na pewno w symulator farmy Pure Farming, który wyjdzie dopiero prawdopodobnie w styczniu lub w lutym, ale następnego roku.
No to... A, no to w tym.
Więc to będzie już po gwiazdce. Ale myślę, że jeżeli w polskiej farmie też będzie dostępność gry MP, to na pewno zagramy sobie tu razem jak z Bolkiem, tak i z Brączkiem, to na pewno zrobimy sobie serię w 100%.
No, ja na pewno będę chciał już... Ja to tak obstawiam, że no... Te gry będę nagrywał, tylko dwie będą takie bardziej główne i pewnie to chciałbym, żeby to było Cattle and Crops i FS17, a właśnie to Pure Farm i to reszta to by były takie gry takie, przypuśćmy, że jako druga gra poboczna taka.
No to szczerze, szczerze, teraz tak mówiłeś właśnie na temat tych dwóch gier, to ja powiem Ci szczerze, że ja bym postawił to Pure Farming bardzo wysoko w hierarchii numerów 1, bo jak patrzę właśnie na te trailerki, na fotki i na to, co niby tam proponują w grze, to może to być, no, że tak powiem, gigant pod względem nawet Farminga 17, bo Cattle and Crops to, co tam niby wyczyniano, to już swoją drogą, co jeszcze nawet tam zbytnio nie zna światła dziennego.
No.
Ale tutaj pomiędzy farmingiem a tym Pure Farming jeszcze bym się bardzo zastanowił, bo jeżeli im wszystko wyjdzie, to może być przełom.
No ale wiesz, ja też na pewno nie rzucę od razu na sam początek, jak wyjdą te gry, nie rzucę tego farminga 15, no i tam 13, czy tam nie wiem jakiej serii, właśnie,
Nie no, 13 rzucam na pewno, to już wiem na pewno.
dlatego ja sobie teraz porobiłem tę serię z 11, tam z 8, żeby zakończyć to, bo już wiem, że później mi się nie będzie chciało, jak wyjdą te nowe gry, bo to już by była za duża taka różnica.
Grafiki i w ogóle tego wszystkiego.
Nie no, to już by się nam pogubiło trochę, moim zdaniem.
No, dlatego ja mówię, też nie rzucę od razu 15 i na pewno jakieś tam ze dwie serie z 15 minimum zostaną. A też, żeby nie było tego za dużo, że nie sam farming będzie tylko na kanale. Dlatego też będę musiał wybrać niektóre te gry rolnicze, wiecie, jakieś tak typowo, no jako pierwsze, a niektóre jako typowo drugi odcinek, żeby pokazać się raz, dwa razy w tygodniu może maksymalnie, nie?
Szczerze. Ja powiem szczerze, że właśnie no, będzie dużo rolnictwa, jeżeli wszystko wypali, więc na pewno dużo ludziom to się spodoba.
No cztery, cztery.
Bo przeważnie nasze jednak kanały są bardzo farmingowe i to każdy może ci powiedzieć.
No na pewno, wiesz. Znaczy symulatory właśnie mówię, no to coś związanego z rolnictwem i to wystarczy.
No tak, symulator. Bo powiem szczerze, tak, tu się zgadzam.
Znaczy powiem ci, to i dla naszych kanałów super, ale moim zdaniem też dobrze dla, tak jakby powiedzieć, można było, no, jedni dla drugich są konkurencją i dzięki czemu, że wiesz, jak się ze sobą ktoś konkurencję ma, to wiesz, stara się być coraz lepszym i dążyć do czegoś lepszego, do czegoś, coś, żeby być lepszym od innych, więc myślę, że właśnie jak farming zobaczy, bo przez kilka lat nie miał dobrego odpowiednika, to mógłby nawiązać z nim jakąkolwiek walkę w takim symulatorze rolnictwa, jakby to tak mógł nazwać.
Mhm.
A teraz naprawdę, jeśli wyjdą te cztery gry, będziemy mogli sądzić, że przypuśćmy ten Farming Simulator 2019 będzie no już z tą ziemią 3D, tak jak którą myśleliśmy, że będzie teraz, ale niestety tak nie będzie.
No ale nie pykło.
A niestety, stety, można tak powiedzieć, dla nas, że właśnie Cattle and Crop, czy tam jeszcze te inne gry będą miały właśnie tą fizykę ziemi.
Nawet sama ta polska farma, co teraz wyjdzie 2 września, bardzo ma dobrą fizykę ziemi. To jest to niby to Farm Expert zagraniczne, ale polska nazwa ciągle zmienia się. Czy tam był właśnie symulator farmy, nawet się nazywał w poprzedniej wersji, teraz już polska farma. No też ma tą właśnie fizykę 3D i to naprawdę fajnie wygląda. Na pewno nie ma takiej fizyki grafiki, jaką ma farming, więc on też na pewno nie przegra, to jest pewne.
No, no. Właśnie maszyny, maszynowo, wiesz, wygląd maszyn i w ogóle.
Ale myślę, że na pewno z roku na rok się przybliżają. To jest taki typowy agrar z dawnych lat, co nie?
No, dokładnie, powiem ci, tak, Agra to taka gra, w którą można było sobie pograć godzinę, dwie i to był koniec.
Tak mnie on bardziej ciekawi. Żeby się pobawić, tak? Sim Tractor.
Żeby zobaczyć sobie, co tam było, co jest fajnego i tyle, bo ja tak miałem bynajmniej z Agrarem, że pograłem 2-3 godzinki i dla mnie to był koniec z tą grą. No wiadomo, modyfikacji brak praktycznie i co szybko się nudzi.
No.
Przypuśćmy sobie farming jakby był tylko na oryginalnych, też by nam się znudził, nie?
Chociaż, no, jak tak oglądam w 17 podstawowe, to na pewno zaczynam serię Let's Play właśnie na oryginalnej mapie i na oryginalnych maszynach, bo
No ja robię, no jak z Bronczkiem gadałem już, to robię tą serię z singla, nie?
chciałbym to. Mhm.
Chcę właśnie, to mi dużo pomoże ta seria z singla, bo wiesz, tutaj będę miał wszystko, tak, będę miał wszystko oryginalne ceny, będę oryginalnie zarabiał, tylko że wiesz, zrobię sobie swoje tablice i wszystko, nie?
A, no tak, oryginał. No tak, tak. Nie no, to jest fajna sprawa. Nie, ja właśnie chcę takie Let's Play MP, bo to co patrzę, jakie tam mogą być mapy, znaczy mapy, Oryginalne maszyny to naprawdę szacun,
No tam mapy dwie będą.
że tak, to się słyszę. Ogólnie jest dużo takich niespodzianek, które jeszcze nie ujawniają pod względem i maszyn, i map też tak, co tam jeszcze jest dosłownie. Więc
No ciekawe, ciekawe. No maszyny to tam tylko takie, wiesz, typowe marki jakie będą i po jednej tam, po jednej, dwóch maszynach, a tak naprawdę to będzie około 160, coś w tym stylu chyba maszyn aż.
no. Więc i jest grubo i powiem wam szczerze, naprawdę jest na czym oczekiwać, bo wrzesień przyniesie nam, no dla nas, dwie dobre premiery. Pierwsza to będzie Polska Farma 2 września, którą liczę, że już nawet tego 2 września nagram. No druga to będzie FIFA 17, która robi przełom moim zdaniem.
Tak myślałem.
I możecie nawet tego nie oglądać, hejtować, ale i tak to zobaczycie na naszych kanałach.
Ja na pewno będę.
<laughs> Sam sobie tak grał.
Nawet jak nie, to ja będę grał, po prostu nie będę nagrywał, ale ja będę na pewno majaczył w tą grę.
No ale znając życie na pewno nasze odcinki MP tutaj z Bolkiem i kolejne jakieś tam challenge czy beka z FIFA na pewno będzie na kanale.
Nawet jakby zostało te 600 łapek tak jak jest, też bym się cieszył, nie było.
U mnie 400 też myślę, że będzie spoko. <laughs>
Ale myślę, że jakby fajnie jakbyśmy chociaż na tej Fifie tam mieli po 1000, to by naprawdę tak jak pod innymi grami mam, na przykład pod Standard Deepem i w ogóle, gdzie ta gra pojawia się tak od czasu do czasu, a...
Tak. Znaczy u ciebie, nie. Szczerze, ja jakbym naprawdę miał przy każdej FIFA, bo FIFA jest oglądana, ale nie u mnie, tak? No nie oszukujmy się. Ale gdybym miał tak 700, na pewno by mi to dawało takiego większego powera, żebym mógł właśnie rzucić coś, więcej odcinków i tak dalej, bo fajnie się gra, tak to tak do 200-300 łapek tutaj trochę średnio bawić się tutaj. No ale
Damy radę. Może 17 nam przełamie na kanale wreszcie coś i...
zobaczymy, no oby, bo na razie to co oglądamy, to może być z tego naprawdę całkiem spoko jazda, więc
No jak nigdy chyba tak zapowiadana FIFA nigdy jeszcze chyba nie była, jak teraz.
no ale no sorry, jednak no muszą coś robić. Nie oszukujmy się. Bo przecież jeżeli ta FIFA by ciągle była podobna, nic by się nie zmieniało, no to no nie zarobiliby na niej, a jednak sobie kładą na to dużo pieniądze, więc
Ogromne pieniądze. Wynająć teraz na przykład takiego Marco Reusa, czy tam Messiego, czy resztę do, żeby zrobić, nie wiem jak to się tam fachowo nazywa, ale te ruchy ich wszystkie i w ogóle, no to na pewno nie są to małe pieniądze.
tak, się zgadzam.
Te wszystkie licencje wykupić, faj.
Ale właśnie tak się najbardziej ciekawiłem tutaj FSA 17. No jednak tam za dużo nie zmienili, a ciekawiła mnie cena. Czy dowalą jakąś taką od serca, czy jednak zostaną przy tych cenach co roku? No ale za to, że się nic nie zmieniło. Zero tam dodatków graficznych i tych spraw.
Silnikowo, nie?
Tak, silnik nie zmienił się, więc na to nie wydali kasy i zostali przy tej samej cenie.
No i bardzo dobrze, to jedynie może przyciągnąć troszeczkę, bo jestem ciekawy jak reszta gier typu właśnie tych symulatorów rolnictwa.
Więc
Jak to będzie stało cenowo, nie?
No też mnie to ciekawi.
Mówię, jeżeli te gry będą do 100 zł, to jeszcze myślę, że w miarę tam będzie na to popyt.
Ciekawi mnie...
Bo mówię, no te gry będą prawdopodobnie bez modyfikacji przez jakiś czas, taki większy, póki nikt tego nie ogarnie albo nie będzie w ogóle takiej możliwości, a tak to no pożyjemy, zobaczymy.
Nie wiem, ciekawi mnie bardzo mnie tylko ta polska farma, bo to jest na bazie Farm Expert i no nie grało mi się. Zrobiłem sobie tam parę, 2, 3, 4 odcinki chyba właśnie z poprzedniej wersji Farm Expertu i tyle w temacie, tak? Nie zaszokowała mnie ta gra.
Ty, no ja ci mówiłem, że zanim jeszcze Brączek przyjeżdżał do mnie, że właśnie mam zamiar zacząć nagrywać, nie?
Mhm.
I tak właśnie, kurde, z Brączkiem jak obejrzeliśmy te zapowiedzi i to wszystko, to mówię, nie, nie ma sensu zacząć nagrywać teraz, jak właśnie ona wyjdzie już niedługo i...
No, 2 września, znaczy ogólnie podstawowa tutaj data właśnie wydania tej gry to 2 września, więc
A ja nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, ale oni chyba zmieniali swoją pierwszą datę wydania właśnie. Nie, albo mi się to z jakąś inną grą pomyliło.
nie wiem, mi się właśnie z Pure Farming pomyliło, bo myślałem, że właśnie Pure Farming wychodzi teraz i mówię, jednak będzie zajebiście, bo szybciej niż FS-a, więc ludzie się też nacieszą, a to jednak mi się porąbało, bo ten sprawdziłem, że to będzie jednak później. Taka planowana właśnie data wydania to styczeń, luty na kolejny rok, więc
Wiesz co, może i dobrze, ja się cieszę, bo nie chciałbym takiego nakładu, że wiesz, nagle wszystko się rzuci i w ogóle. Fajnie, że teraz wychodzi właśnie ta gra, bo teraz wiesz, teraz sobie fajnie zarzucimy, jakaś tam seria jedna nam może odpadnie z farminga, bo po prostu będzie lekko trochę przyćmiona, a wejdzie jakaś nowa gra, aż przyjdzie ten farming 17 i później wiesz, dopiero za jakiś czas, tam przypuśćmy po 2 miesiącach, 3, kolejna jakaś rolnicza gra. Moim zdaniem super, że to wszystko nie wchodzi w jednym czasie.
szczerze, ja cieszę się, że będziemy mieli co robić, będą MP i oby wszystko tego dobrze nam wychodziło i było na to czas, bo czas to podstawa, żebyśmy to mogli sobie nagrywać.
Jo. Bo ty będziesz miał tą grę od tych swoich?
Od Playway będę.
No, muszę zobaczyć, ciekawe jaka cena jest, jakbym też jakoś zamówił, żeby od razu mi przyszło.
No.
Musimy ogarnąć temata.
Tak. Nie ma problemu. <laughs> Nie ma problemu, Januszku.
Dobra. Jak ci idzie robota?
A bardzo dobrze, zajebiście mi się właśnie tym John Deere'em orze.
Powiem ci, jestem mega zadowolony z Grubera, nie?
Bo ja czwórką sobie orze, tym mniejszym John Deere'kiem. A on ma w środku wyciszoną kabinę, bo na zewnątrz to nie dałbym rady w ogóle, to musiałbym krzyczeć do ciebie. Trochę jak ten Ursus.
No niestety u mnie na razie tak nie ma dobrze.
A ogólnie tak dla wszystkich tutaj, którzy by się pytali, co ja w ogóle robię, to robię sobie orkę pod rzepak. W tym poprzednim roku tu był owies, w tym roku tu będzie rzepak. Więc powinno być gites, pompes i majonez. Ale to wszystko się okaże z czasem.
Ty ogólnie nie będziesz miał dużo takich innych maszyn No wiesz, tak z poprzedniej, nie zmienią ci się maszyny tak z poprzedniej, jak graliśmy w czwórkę.
No nie. Będę miał przeważnie podobne.
No u mnie troszeczkę będzie zmian, bo tam wiecie, coś lepszego znalazłem, wtedy bardziej patrzyliśmy, coś jak nam lagowało, nie, wyrzucaliśmy to po prostu, bo nie dawało rady na dotyku. No tutaj nam mniejsze są lagi, więc można zaryzykować, ale też niektóre maszyny po prostu powychodziły lepsze. To tak jak u mnie na przykład Gruber, znalazłem sobie bardzo fajny John Deere, wymieniłem sobie John Deere'ka takiego 85-konnego, super wygląda z turem. Co tam jeszcze? Przyczepkę jedną wymieniłem. Prasę, także no mówię, no maszynki fajnie, bo się powymieniają, będzie troszeczkę inaczej, ale mimo wszystko zostanie większość w tym samym schemacie jak była, po prostu się powymieniało, można powiedzieć, że modelami i tyle.
Nie, prawdopodobnie może zmienię tego większego John Deere'a na coś innego w tym sezonie, znaczy teraz właśnie na jesień jeszcze.
No tak jak ci mówiłem.
Może by właśnie się przydały na te prace polowe, ale zobaczę, co tam będzie na giełdzie rolniczej w tą sobotę.
Dobra. <laughs> To nie bierzesz nowego?
Nie. Biorę używany, bo to, że jestem wójtem, to nie od razu, żebym musiał sobie kupować jakieś cacuszka czy coś tam.
O. Ja powiem ci, że fajny, fajny odcinek, kurczę, ja prawie całe pole skończę, rozgadaliśmy się troszeczkę i mam 17 minut, fajnie.
No ja to samo. Fajnie, bo teraz w ogóle mam tutaj związane sprawy z Actionem.
Nie, nie powiem.
Fajnie, bo widzę wszystko, ile mi nagrywa, ile FPS-ów. Tego właśnie brakowało w FS-ie. Dlatego jeden filmik z 13 nie wyszedł właśnie z powodu tego, że...
Właśnie, co tam się zadziało, bo ja widziałem, ale już nie słuchałem, bo nie było czasu, bo z Brączkiem jechaliśmy na pole.
No bo wiesz, włączyłem sobie ładnie, nagrywałem, nagrałem sobie 20-minutowy filmik, a okazało się, że po prostu nie nagrało mi go, nie?
Aha.
Właśnie to jest ten problem, bo tak, miałem stary, znaczy stary monitor, miałem monitor ten, no, te dwa monitory, na tym jednym zawsze widziałem,
No wiadomo, no.
ile mi się nagrywa i tak dalej, co nie?
Plik, wiem.
Ale w 13 tego nie było. 13 mi minimalizowała drugi ekran, prawie że zrobiła czarny i koniec, tak? No nic z tym nie mogłem zrobić. Ale przeważnie miałem takiego myka w 13, że gdy szłem sobie, co nie, ludzikiem i klikłem sobie nagrywanie, to miałem takie lekkie przycięcie, co nie?
Mhm. A to ja tak samo sobie zawsze pamiętam, patrzyłem tym, nie?
I no.
Że myszką bujałem na boki.
I jak takie lekkie przycięcie, to zacząłem nagrywać. No i tamtego czasu, że tak powiem. Wtedy, gdy nagrywałem, tak właśnie było. Przycięcie było, bo tak w 13 robiłem. A to jednak psikuję, potem niby chcę wyłączyć nagrywanie, a wtedy dopiero włączyłem, tak?
Więc pozdrawiam. Fajny, naprawdę super odcinek koszenia bizonem wyszedł. Nagrałem później, właśnie naprawiłem aktemek. Cyk, cyk. Teraz widziałem ładnie ile FPS-ów, ile to, tamto. Fajna sprawa.
A co cię tak w ogóle wzięło na trzynastkę i na Boluśowo?
A powiem szczerze, właśnie chciałem pożegnać się z tą trzynastką, bo jak już mówiłem, że no jak wyjdzie już ta 17, to zostawiam jednak 15, 17 z farmingów, już te 11, 13 inne pierdoły nawet nie mam zamiaru wracać się. I więc też nawet 13 już usunę i że to Boluśowo jakoś najbardziej z 13 mi się, ogólnie z całej 13 mi się najbardziej podobało, więc mówię, a dogram sobie ją do końca i
A, no to kwita, a to ty właśnie miałeś ty na niej jakąś serię, bo już nie pamiętam.
miałem tą pierwszą dawno temu. Takie polskie gospodarowanie chyba się nazywała ta seria, co żeśmy tam wszyscy graliśmy.
A, czyli ty jeszcze ty będziesz robił jakieś odcinki z tego, czy nie?
Myślę, że jeszcze powinny z 2-3 odcinki wyjść.
A, no to spoczko.
No ja tam jeszcze trochę dogram, żeby wiesz, pożegnać z tą trzynastką do końca i będzie gites.
Uuu.
Powiem szczerze, że miałem najgorszy w tym momencie moment do orania, bo musiałem oborać drzewo, słup, ale bardzo perfekcyjnie mi to wyszło.
Mi taki fajny, malutki kawałek już został, zaraz przyjdę sobie tam zobaczyć, jak tam u ciebie idzie. Ty masz tam mod pasażera?
A powiem ci, że musisz zobaczyć, czy mam siedlisko
Jo, pewnie wyniosłeś, odkręciłeś na Allegro.
na Jumę. Właśnie ogólnie ktoś mi zadał takie pytanie, czemu chłopaki ciągle mnie obrażają, że jestem murzynem. <laughs> I ubieram się, i mówicie, że ubieram się w lumpeksie.
Boże, to...
Właśnie pozdro 600, bo właśnie nigdy chyba nie mówiliście mi czegoś takiego, więc...
A kto tak powiedział? Nie no, no chyba, że ktoś oglądał nasze stare odcinki, to tam naprawdę to... Bo to były czasy, powiem tak.
Tam były pociski, ale nie, były pociski, ale ktoś mi powiedział takie coś? Z was?
Nie, chyba nie, <laughs> nie, na pewno nie.
No właśnie tak mnie dziwi, bo myślę, że pozdro trochę.
W lumpeksie, nie no, jakbyśmy mówili, to pewnie, że się ubierasz, nie wiem, jakimś tam kurwa tym szałasie czy coś, ale...
W szałasie się pewnie ubieram, tak.
Otwórz drzwi.
Nike Power Szałas, poczekaj. Bo ogólnie klamka mi się zacina. Zdejmij mi tego bliźnioka. Wsiadasz czy nie?
Jakiego bliźniaka? O kurwa. Oje.
Wedo wini. <laughs>
<laughs> Nie mogę. Sumsio, co żeś zrobił? Nie mogę wziąć.
Ja... Aha, to ja zamykam, bo mi tylko przeciąg mi tylko robisz i...
To jadź prędko.
Przeciąg mi robi i nic więcej.
No ładnie ci to idzie. Kurde, sporo żeś zaorał.
No, taką czwóreczką, kurna, pykłem jak...
Czwórką? Ile ty lecisz?
12-11.
O kurwa, przy głębokiej orce?
No, chłopie.
Ale idzie. Popadało.
Ciśnie czwórkę, bo wiesz. Nie, powiem szczerze, że ma siłę.
No fajnie ci to wyszło, naprawdę, spoko. U mnie też, gdybym teraz żałuję, bo jedynie, to było jedyne moje pole z tym. Z sieczką, nie?
Mhm.
I je zgruberowałem. Nie wiem, co będę robił jutro. U siebie w odcinku będę gruberował po prostu te bez sieczki chyba i tyle.
Ja powiem szczerze, że ja bym jeszcze ostatni pokos z siana zrobił.
W tym roku.
No to się będzie robić jeszcze, ja też będę spokojnie robił jeden, nie?
Bo ogólnie no tak grając realnie na tą serię, no to gdzieś już mamy tak, no gdzieś końcówkę sierpnia, czyli tak samo jak teraz żyjemy, nie?
No coś takiego.
Zakład murowany, bo już jesteśmy po żniwach, po belkach, zaczynamy pracę pożniwne.
No to jeszcze jest dwa, ej, no to jeszcze jest dwa pokosy można zrobić.
No, zastanowiłbym się.
No kurczę, jak ja pamiętam, że my w listopadzie nagrywaliśmy ostatni pokos. Jednego roku.
Mówisz?
No, naprawdę.
No to u was późno. U was bardzo późno robią sianokosy, nie?
Nie no to od cztery, około, jeżeli jest dobry rok, to robi się do 4 gdzieś sianokosów, nie?
No tak, no ale nie wiesz, nie, przypadkiem...
Do 4 pokosów. Teraz dopiero drugie, trzecie, teraz będą trzecie dopiero wchodziły.
Nie, pamiętam ostatnie sianokosy w roku ubiegłym w moich okolicach, to było końcówka września.
O kurwa.
20 któryś września i potem już cisza, co nie? Już trawa została w spokoju.
Nie, to u nas jeszcze październik, co tam, no zależy jaki rok jest, nie?
Ale zobaczcie ludzie, jakie klimaty są, co nie? W tamtym roku w listopadzie mówisz, tak?
No nie, to były ze 3 lata temu. No nie pamiętasz, u Krzysia nagrywaliśmy, jak ja, kurczę, nagrywałem.
Aha. A no tak, no. No to nie, to była różnica, no ja 3 lata temu to nie pamiętam.
To pamiętam, ale to mówię, to taki rok się trafił, nie? No to wiesz.
Mhm. A nie, nie. W tamtym roku wiem, że skończyły się gdzieś tam chyba we wrześniu. Połowa września na spokojnie było.
No to możliwe.
Wtedy. Bo wiem, że no. Że to niby już było, wiesz, przed moimi urodzinami.
Nie, to będziemy robić pewno.
Więc ja myślę, że właśnie w następnym odcinku już sobie polecieć i pokosić trochę łąki, żeby było grubo. Nie, no myślę, że nie ma co przedłużać tego odcinka.
No 24 minuty.
Fajnie, żeśmy porobili. Tak zaorałem ponadto, a zakończę sobie u Bolka na odcinku. Oczywiście zapraszam do Bolka na kanał, bo <laughs> tam będzie ciąg dalszy i piszcie, czy wam się to podoba.
Dzięki.
I oczywiście zostawcie łapkę, pokażcie, że ta seria nadal was interesuje tak, jak interesowała was dawniej, czyli u mnie było ponad 2000 łapek w górę, co przebijałem Bolka i Brączka razem wziętych, <laughs>
Ej, ej, ej.
więc róbcie to dla mnie i...
Chyba 5 minut jak wydaliśmy.
Nie, ale nie, serialnie, była beka, bo przy pierwszych dwóch czy trzech odcinkach z tej serii byliście zdziwieni, że mam bardzo dużo łapek w górę, a nawet przecież raz się biłem z tobą, że tak powiem.
Wiem. O.
Kiedy mnie wyprzedzisz i nie wyprzedziłeś mnie wtedy w tych łapkach, bo ja miałem 2200, a ty 2100. Więc zostawcie naprawdę dużo łapek w górę, dużo wyświetleń. I tyle w temacie. Chcecie więcej? To do następnego. Trzymajcie się na razie. Cześć.
Cześć.